Właśnie wrócił Varadero. Kolega przyjechał od Shadowa. Tak, oczywiście. Jasne.
Ja ci powiem takie coś, nie? Ja by się nie zamienił. Dobrze chodzi, fajnie. To jest słabsze.
Tak?
Może przez to, że tu wtryski są, wiesz jak?
No, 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 no.
Może przez to. Ale chodzi zajebiście, nie?
Miło słyszeć.
Super się jedzie.
Miło słyszeć.
No ale każdy bieg, kurde, wszystko fajnie wchodzi.
Czysto wchodzi, nie?
Czysto, no.
Gładko ta skrzynia idzie.
I no, tak ci powiem, rewelacja, nie?
Wiesz.
Ja już się napoluł na taki. <laughs>
Cześć, dzisiaj Varadero. Kolejna 125 z trzech, które omawiam na filmikach. Poprzednie był Shadow 125, dzisiaj Varadero 125 na wtrysku, także ten rocznik 2008 w górę. Motor stabilny, ciężki, najcięższy z tych 125, które omawiam, czyli Shadow Yamaha WR 125R. Stabilnie się prowadzi, bardzo wygodne siodło, zarówno dla jeźdźca, jak i dla pasażera. Naprawdę robi dobre odczucia w czasie jazdy. Wychodząc zza ciężarówki, bardzo, bardzo stabilna, czy zza autokaru, tak jak powiedziałem, przy Shadowku, które pędzą ponad 100-110 na godzinę. Mocno się trzyma drogi. Do podróży jak najbardziej się nadaje. No, można śmiało 100, 200 i pewnie więcej, 300 km pokonać. I to autostradami, dlatego że 110 to jest prędkość przelotowa tego motocykla, czyli wymijamy wszystkie cięższe pojazdy i też zawali drogi z powodzeniem. Także to są zalety Hondy Varadero 125. Bezobsługowa z uwagi na wtrysk, tarcze hamulcowe z przodu, z tyłu. No, z przodu nie trzeba mówić, z tyłu Shadow na przykład nie ma, WRK ma. Nieporównywalnie <laughs> w ogóle do WR-ki wygoda tego siodła. Także nic, tylko 125 Varadero jako pojazd podróżny można polecić. Niewielkim minusem są lustra. Najlepsza widoczność jest w Shadowku z uwagi na szeroką kierownicę. W tych lustrach słabo widać, no co niestety nie daje stuprocentowej możliwości czy tej pewności, że coś za nami jedzie lub też nie przy zmianie pasa.
Można zarzucić ciałem, trochę reaguje na zarzucenie ciałem przy zmianie pasa, czy jakichś manewrach na drogach szutrowych, czy drogach polnych. Także fajny sprzęt, szybki w porównaniu do WR-ki, szybszy, aczkolwiek na przysłowiowych światłach jest wolniejsza. Nie ma takiego odejścia jak WR 125 Yamahy. Może nawet troszkę lepiej się zbiera od Shadowa, być może z uwagi na wtrysk. Także dla wszystkich młodych kierowców, czy też wszystkich amatorów 125, jako podróżnik polecam. Z tyłu mają ludzie zapięte kufry, także można z powodzeniem sobie wozić jakieś rzeczy. Fotel odpinany, to znaczy unosisz go i w środku jest też niewielki schowek na dokumenty. Tu jest taki kluczyk, on uruchamia. Fajne rozwiązanie ma na kaski, co zaraz pokażę. Zostawiasz motocykl gdzieś tam sobie w mieście i możesz zostawić też kask, który będzie zapięty pod siodłem. Poczekajcie. O, jedną ręką. Nie wiem, czy będę w stanie. Dobra. Tu są takie elementy metalowe. Tu, o, tutaj. Te takie U metalowe. Do tego zapinasz kask. Tutaj też. O, zresztą jest wycięcie. Zamykasz siodło. No i kask zostaje przy motorze. Fajne też jest rozwiązanie zbiornika paliwa. Otwierasz zbiornik paliwa, później go zakładasz i już nic nie przekręcasz, tylko dociskasz. Kluczyk sam wrócił, jest. Także takie ciekawe rozwiązania. Co ważne, należy zwrócić uwagę przy zakupie takiego motocykla na kontrolki, które się znajdują tutaj. Właściwie jedną kontrolkę, czy ona działa, bo to jest kontrola, która alfabetem Morsa, <laughs> nazwijmy to potocznie, pokazuje istnienie błędu w motocyklu. Także jeżeli ona się nie zaświeca, to znaczy, że coś jest do ukrycia. Ponoć ludzie zmieniają zębatki przednie zdawcze, co koledzy na filmach opisują, że nie jest to konieczne, czy wręcz szkodliwe. Wracają do 14-zębnych, z tyłu bodajże 44. Nie kombinowałem, na razie przynajmniej.
Kolor motocykla jest też zdeterminowany rocznikiem produkcji. Także chyba 2 lata produkują jeden kolor. Też można sobie sprawdzić, czy była lakierowana, czy nie. Jeżeli kolor był zmieniony, no to już wiemy dlaczego, jeżeli nie zgadza się z rocznikiem. To tyle, czyli mamy już Shadowka, mamy Varadero, jeszcze WRK ze 125 i można się podeprzeć troszeczkę tą opinią, ponieważ urzędowałem na wszystkich trzech maszynach. Taka ciekawostka. Jeszcze regulowana kierownica jest, czyli odkręcamy sobie tutaj zaślepki, zdejmujemy, odkręcamy sobie i możemy ułożyć kierownicę trochę bliżej siebie, co ją obniża, czy trochę dalej, w zależności jak komu będzie wygodniej. Natomiast no, Shadow tego nie ma. Shadow tego nie ma. Także takie różnice między tymi motocyklami jeszcze można zauważyć. To szerokości na drodze, prostych dróg i jak najmniej dziwnych sytuacji na tych polskich naszych drogach.